Witam na pomeczowej konferencji ENEA Basket Poznań kontra Weegree AZS Politechnika Opolska. Z nami trener drużyny gości Robert Skibniewski i zawodnik Jakub Kobel. Na początku gratuluję wygranego meczu i proszę o parę słów komentarza.
Przede wszystkim chciałem pogratulować mojemu zespołowi, zagraliśmy świetny mecz. Wiemy, że jeżdżąc naszym kółka tapczanem w dzień meczu, ciężko jest wejść mecz, brakuje nam energii. Na szczęście dzisiaj pokazaliśmy od samego początku, że przyjechaliśmy wygrać. Jestem naprawdę bardzo dumny z chłopaków, ponieważ jest to dla nas jakby duży krok do przodu. Miejmy nadzieję, że to się utrzyma w dalszej części sezonu. Gratulacje znowu dla Dominika Rutkowskiego, jest nasz taki mrówkojad końcówkowy, który po prostu ładuje trójkę, kiedy potrzeba. No i w sumie tyle. Pozdrawiam dla takiego, świeże jego słowo, więc tyle. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Dobry wieczór wszystkim. Ja również jestem dumny z mojego zespołu, to jak zareagowali po pierwszej połowie. Jestem dumny z tego, jak walczą mimo przeciwności losu, mimo tych wszystkich kontuzji, które nas spotykają. Naprawdę ogromna duma mnie rozpiera. Cieszę się, że wygraliśmy na tak trudnym terenie z tak dobrym zespołem. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Idę, pozostawiam.
Gotowi? Witam na drugiej części konferencji po meczu ENEA Basket Poznań kontra Weegree AZS Politechnika Opolska. Z nami trener gospodarzy Przemysław Szurek i zawodnik Mateusz Kulis. Poproszę o parę słów komentarza.
Okej, przede wszystkim gratulacje dla gości, bo naprawdę zagrali fenomenalnie końcówkę. Dlatego wyjeżdżają ze zwycięstwem i przede wszystkim zbierali piłki. To, co my robiliśmy świetnie w pierwszej połowie, co jest naszą domeną, tym razem nas zawiodło. Nie mam pretensji się do zespołu za tą porażkę, bo naprawdę zrobiliśmy, że tak powiem, tyle, ile mogliśmy dzisiaj. Wiadomo, że zabrakło jakości w takich decydujących momentach, bo mecz mieliśmy na ręku. To tak trzeba powiedzieć wprost, że podjęliśmy parę nerwowych i takich, bym powiedział, głupich decyzji, szczególnie faulując niepotrzebnie niektórych zawodników, a potem troszeczkę stanęliśmy w końcówce, ale prawda jest taka, że Politechnika Opolska była dzisiaj lepsza od nas, ale jeszcze raz powiem, jeżeli zespół jest razem, zarówno w dobrych i w trudnych momentach, to to zawsze daje nadzieję na przyszłość i ja tą nadzieją będę się żywił na kolejne dni treningów przed meczem w przyszłym tygodniu. Ale na razie musimy odpocząć i się podreperować ze zdrowiem, bo ciągle z nim u nas krucho i myślę, że to też ma trochę wpływu na nasze granie, ale naprawdę dzisiaj jestem dumny z zespołu, jak walczył.
Dziękuję bardzo.
Był to mecz na pewno walki. W pierwszej połowie można powiedzieć, że rządziliśmy trochę na zbiórce, zarówno atakowanej, jak i u siebie. W drugiej połowie ewidentnie zabrakło zbiórki w ataku, bo sytuacji doszło jak tylko 3. To było o wiele za mało, żeby pomóc nam. W pierwszej połowie przez atakowanie deski udało nam się po ponowieniach zdobywać punkty i na pewno możemy być zadowoleni, jeśli chodzi trochę już o skuteczność za 3 punkty w porównaniu do ostatniego meczu, który zagraliśmy u siebie. Mamy wiele do przepracowania przed sobą, ale musimy teraz skupić się na najbliższym meczu za tydzień i powalczyć o zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Powodzenia w kolejnym meczu.
Dzięki bardzo.